Kochani, przysyłacie bardzo dużo wiadomości do karoserii, także takich z prośbą o przetestowanie konkretnego samochodu. Albo nie konkretnego, tylko jakiegoś, który spełnia wasze wymagania. I ostatnio dostaliśmy takiego maila. Droga redakcjo karoserii, mam 3 żony. Z każdą z nich mam po jednym dziecku. Lubimy sobie wszyscy razem podróżować. Najlepiej bardzo szybko, tak żeby żony krzyczały, a dzieci wymiotowały albo odwrotnie. Budżet nie gra roli, spalanie też nie. No i tak się składa, że mamy dla was idealną propozycję, drogie żony Bartka, szczęściarza. To! Audi SQ7. Jakieś 2 lata temu, na samych początkach karoserii pokazaliśmy Wam Audi SQ8. Wówczas miało silnik diesla i dosłownie po paru miesiącach od tamtego testu Audi zdecydowało się wymienić diesla w SQ8 i w SQ7 na silnik benzynowy. I dokładnie taki tutaj mamy. Tam mieliśmy 4 litry pojemności, tu też mamy 4 litry pojemności. Tam mieliśmy V8, tu też jest 8 cylindrów, ale to już koniec podobieństw, ponieważ tam było 435 koni, tu jest ich już 507. Tam mieliśmy aż 900 Nm momentu obrotowego, tutaj jest ich mniej, bo 770. Ale największa różnica i tak tkwi w masie, ponieważ całe auto dzięki benzynowemu silnikowi jest 145 kg lżejsze niż poprzednie SQ7 z dieslem. Generalnie ten silnik według Audi zasługuje na poświęcenie mu odrębnego odcinka karoserii, czego oczywiście nie zrobimy, postaramy się streścić to w minucie. Mianowicie blok wykonano z aluminium, ale powierzchnie cylindrów od wewnątrz są powleczone żelazem i to nanoszonym metodą natrysku plazmowego. Dlaczego? Po to, żeby zmniejszyć tarcie wewnątrz cylindra, a to oznacza tak, wolniejsze zużywanie się silnika, ale także mniejsze zużycie paliwa. Poza tym zastosowano tutaj dwie turbosprężarki nietypowo umieszczone. Cylindry są rozwarte pod kątem 90 stopni, o, czyli tak, a turbosprężarki są pomiędzy nimi dokładnie. I to dwie, jedna obok drugiej. Po co? Po to, żeby stworzyć bardzo krótką drogę powietrza i wypływających spalin. Szybciej otwiera się przypustnica, no i generalnie samochód jest żwawszy i żywszy. Oprócz tego te dwie turbosprężarki, każda jest przypasowana do 4 cylindrów, czyli jedna obsługuje 4 cylindry tu, druga obsługuje 4 cylindry tu. Bo jeszcze raz o tych turbosprężarkach, czy wszystko jest ok? Odgrywa to też istotną rolę w działaniu systemu Cylinder on Demand, czyli samochód może odłączyć w ogóle sobie podczas spokojnej jazdy 4 cylindry i macie wtedy SQ7 z 4 cylindrami. Te rzeczy rozumiem, ale konia z rzędem kto zrozumie coś innego. Aktywne łożyska silnika zmniejszają przenoszenie wibracji na karoserię. Ich elektromagnetyczne siłowniki działają jak głośniki. Przez membrany emitują impulsy, które dokładnie odpowiadają drganiom silnika, ale są o 180 stopni przesunięte w fazie. Zgodnie z zasadą interferencji obie fale w dużym stopniu wzajemnie się niwelują. Rozumiecie? Domyślam się, że chodzi o to, że silnik ma generalnie wpadać w jak najmniejsze wibracje i to akurat sprawdzimy.
Dajmy mu się chwilę rozgrzać. O! Teraz się uspokoił. Zobaczcie, zero wibracji na silniku. Zero. Jak w Rollsach. Nie ma tego charakterystycznego bujnięcia samochodem, jakie często jest w V8. I pytaliście o to, jak brzmi. To silny, teraz tam, żeby wydech posłuchać. Dwie podwójne rury wydechowe, żadne fejkowe, tam normalnie są dwie rureczki, tam w środku też są dwie rureczki, co widać. I ten taki, już teraz słychać, ten charakterystyczny dźwięk dla V8. Nie jest to taki ordynarny i wulgarny dźwięk, jak na przykład w wszystkich tych Audi V8 ze znaczkiem RS. Tutaj on jest taki subtelny, stonowany, bardzo ładnie, naprawdę. Sport, który w Audi nazywa się Dynamic oczywiście. Jest różnica, delikatna, ale jest, bo tam są aktywne klapki, które działają zależnie od tego, ile obrotów osiąga silnik, a nie tylko zależnie od tego, czy macie włączony komfort czy Dynamic. One pracują płynnie. Długość 5 metrów, 6 cm i 7 mm. Rozstaw osi to 3 metry bez 4 mm, a wysokość w standardowym położeniu zawieszenia 174 cm. Oczywiście SQ od zwykłego Q możecie odróżnić nie tylko po dwóch podwójnych końcówkach wydechu, ale po wielu takich satynowych elementach, jak choćby te po znaczku SQ7, po tej srebrnej listwie tutaj, po srebrnym lusterku, po srebrnych listwach tu wokoło, po tym, że ma single frame ze specyficznymi użebrowaniem. Pytaliście, czy wejdzie tu telefon? Wchodzi bez problemu. Oraz po powiększonych bocznych wlotach w kształcie plastra miodu, za którymi kryją się chłodnice. Te niektóre elementy srebrne, jak choćby lusterka, tę listwę albo listwę z tyłu i listwę z przodu, możecie mieć w karbonie. Takim prawdziwym to kosztuje wtedy 13 tysięcy złotych. Spójrzcie na koła. W standardzie felga jest 20-calowa, a tarcza hamulcowa ma 400 mm średnicy. Natomiast jeżeli zamówicie 22-calowe felgi za 8500 zł, to możecie też sobie dokupić ceramiczne hamulce wzmacniane włóknem węglowym, czyli takie, jakie mamy tutaj. I wówczas ta tarcza ma, uwaga, 51 cm średnicy, czyli 20 cali. Tarcza 20-calowa. Czy Audi ma ceramikę, możecie wtedy poznać po szarym zacisku hamulca, który jest raz, dwa, trzy, cztery, ośmiotłoczkowy i ma napisane Audi Ceramic. Z tyłu tarcze mają wówczas trochę mniej, bo nie ponad 50, ale 37 cm średnicy, co i tak jak na tylną tarczę to bardzo dużo. A, no i oczywiście Tych tarcz nie dostajecie za darmo, dostajecie je za całe 50 100 zł, a razem z felgami ten komplecik kosztuje 6 dyszek, czyli tyle co samochód segmentu A. Mocna strona Audi i Q7 i SQ7 to oczywiście gabażnik. W tym wypadku mamy wersję siedmioosobową. Poprzednie SQ7 w dieslu nie miało możliwości zamówienia trzeciego rzędu siedzeń. W SQ7 z benzyną już taka opcja istnieje. I jak widać, tutaj została ta opcja dobrana. To sobie wyjmiemy. Oczywiście w wersji pięcioosobowej jest jeszcze większy i ma ponad 800 litrów pojemności, dokładnie 803 litry. Standardowo wrzucimy nasze dwie walizki. W ogóle to jest hangar, a nie bagażnik. Zobaczcie, ile tutaj jeszcze miejsca zostaje. Tutaj na trzecią taką walizkę bez problemu, a tu jeszcze od tej strony, no może nie na czwartą, bo tutaj nam ograniczy to klapa bagażnika, ale jeszcze możecie sobie dwie mniejsze walizki śmiało położyć. Tutaj wszystkie akumulatory, wszystkie wzmacniacze, zestaw naprawczy. Zobaczcie, ile tutaj jest wszystkich tych gratów. Tu jest ta 48, tu jest 48. Huk wie, co to jest. Tyle tego. Przyciski do opuszczania na przykład samochodu, gdyż ma pneumatykę. O, i teraz zjeżdża, czuć jak nawet czuję pod rękoma, jak się opuszcza. Pyk, żebyście mogli łatwiej sobie załadować tutaj wszystko. Hak elektryczny, proszę bardzo. Maksymalny uciąg przyczepy hamowanej 3,5 tony, 3500 kg. I taki zestaw wtedy razem z całym samochodem waży już, słuchajcie, grubo ponad 5 ton, więc prawem jazdy kategorii B tego nie ogarniecie. O, patrzcie! O, i to jest fajne. To jest po to, żeby zasiąść w tym trzecim rzędzie siedzeń. I ten trzeci rząd siedzeń można sobie też z tej perspektywy otworzyć. O! Tę kanapę środkową mamy oczywiście regulowaną. I można to sobie przesuwać tu do przodu i do tyłu. Łożeż ty kurde. O, jest. To najpierw muszę w pion. Przesunę to. O, dobra. I teraz uwaga, wchodzę tam. No ewidentnie jest to miejsce dla dwojga dzieciaków, to takich niewyrośniętych, jak mają po gdzieś 10, 11, 12 lat, ale przynajmniej wtedy będą zadowolone, że mogą w ogóle tutaj jechać. O, dzień dobry, Urusik. Chodź tutaj do mnie, poczekaj. No poczekaj, tu chodź. O, chodź. Dzień dobry. <laughs> Fajne jest to, że... Ała, <laughs> przepraszam silny. Fajne jest to, że ta osoba siedząca z tyłu rzeczywiście może sobie tutaj to złożyć, ale dzieciak nie da sobie z tym rady. Przepraszam, możesz, czy wać pan możesz wyskoczyć z tego auta? Aha, jeszcze tu wchodzisz. Więc o, przynajmniej wysiadanie i zobaczcie, jest normalnie na wsporniku takim pneumatycznym, więc o, ładnie działa. Dla dorosłych nie skonstruowano zdecydowanie tego trzeciego rzędu siedzeń, ale awaryjny, a nawet na dłuższą trasę, jak macie dzieciaka przewieźć, to zdaje to egzamin, szczególnie że na obu tylnych są, słuchajcie, isofiksy. I to też jest nietypowe. To, żeby podnieść, ciach, jest. To, żeby podnieść, ciach, jest.
I to, żeby podnieść znowu ciach, i jest. No, przyznacie, że to nie jest segment E, jeżeli chodzi o ilość miejsca na kolana. A to dlatego, że o, byłem przesunięty do przodu. Jak się przesunę do tyłu, to mam tutaj jak w limuzynie segmentu E, choćby w Audi, chyba nawet w Audi A8 jest mniej tego miejsca. Regulacja oparcia, słuchajcie, zobaczcie jak skokowa. Mam tutaj chyba raz, dwa, trzy, cztery, 11, 12, 13, 14, 14 położeń. Łącznie z takim, które naprawdę pozwala mi się tutaj zrelaksować i odpocząć. Jest to wtedy bardzo pochylone i można sobie wręcz uciąć dżemkę. Rzadki widok w samochodach i rzadko spotykane nawet w wielu vanach. Raz, dwa, trzy. Mocowania Isofix na każdym z foteli. Więc nieraz zadajecie pytanie, jaka caroseria, jaki samochód polecacie, jeżeli mam troje dzieci? 4 lata, 6 lat, 8 lat. To jest właśnie jeden z tych nielicznych samochodów, ponieważ ma Isofixy również na tylnym, a środkowym miejscu i oprócz tego oczywiście dwa tam z tyłu w tym trzecim rzędzie siedzeń. Podejrzewam, że jeszcze jeden Isofix można sobie zamówić tu, więc jeżeli macie nawet 6 dzieci, to sobie możecie. Tylko żony wtedy nie zabieracie ze sobą. Ale myślę, że żona będzie szczęśliwa, jeżeli wy zabierzecie jej te 6 dzieci, a ją zostawicie samą w domu. Cup holdery są strasznie małe. Nie wiem, czy tutaj wejdzie puszeczka taka standardowa 330 ml. Raczej takie wąskie plastikowe butelki z wodą dla dzieciaków. Miejsce na środku tutaj jest i wcale nie jest tak, że jest jakieś strasznie niewygodne. Gdzie tu mam siurek? O, je można jeszcze pochylić do tyłu i zobaczcie, jak tak rosły chłop siedzi i nawet ten chłop ma miejsce nad głową. Sterowanie klimatyzacją jest, dwa gniazda USB tam głęboko, można byłoby je gdzieś tutaj bliżej ukryć albo nawet w drzwiach zainstalować. Gniazdo zapalniczki 12-woltowe też jest. Ciekawostka, jeżeli wasze dzieci jarają, to mają ten popielniczki w podłokietniku. Roletka jest? Jest. Proszę bardzo. Wykończenie petarda. Skórka z ładnym przeszyciem. To Alcantara, szara, w fajnym kolorze. To jest pakiet dodatkowy, czyli z karbonowym obiciem. Pokażę Wam potem, jak z przodu wygląda. Drażnią przy tym, jak to tutaj wygląda, takie wstawki jak to, ten plastik tu, mógłby troszkę inaczej zostać. Już z dwojga złego już wolałbym nie mieć tej popielniczki tu, tylko mieć to ładnie skórą obszyte. Ten plastik tutaj też drażni. No tak jakoś dziwne, no trzeba było to wypełnić już tym karbonem tutaj. No i ten plastik tutaj, który owszem, jest dobrej jakości, ale czemu na przykład tej wnęki tu jakimś przyjemnym materiałem nie wyłożono? Byłaby wtedy perfekcja, a tak macie takie wrażenie, że do tej perfekcji tak ciuteńkę zabrakło. I jeszcze o jedną rzecz pytaliście, więc już dla świętego spokoju odpowiem. O długość tej przestrzeni ładunkowej, jak się złoży fotele. O, więc ta przestrzeń ładunkowa ma... Urósł! Jesteś ubłocony, wszystko... No. Ma 2 metry jak w pysk strzelił. Jak se tutaj rozłożycie materac, to możecie sobie jechać na parę nocy na Łono natury i spać w tym aucie. No jak widać, jest tu dużo tego, czego nie lubimy, czyli dużo odcisków palców. Koniecznie z tym samochodem musicie zamówić te wstawki karbonowe. Zobaczcie, one są nawet tutaj i nawet tutaj z boku. I ich jakość jest po prostu fenomenalna. Tutaj, tutaj, tutaj na drzwiach. I to wykonanie tego wszystkiego jest perfekcyjne. Fotele te nie są standardowe. W standardzie dostajecie takie z alkantary i trochę inaczej wyglądają. Te to są fotele sportowe za dodatkowe 6,5 tysiąca złotych plus 9 tysięcy za skórę Walkonia. Ona się nazywa. W szarym kolorze występuje oraz chyba w czarnym, a nawet w czerwonym. Ma taki charakterystyczny rąb. To, że jest perforowana, oznacza, że macie tutaj wentylację fotela. Do tych foteli można też zamówić sobie masaż. O, tutaj proszę bardzo, cykamy sobie masaż. O, i tutaj macie rozciąganie, opukiwanie, falowanie zarówno dla fotela pasażera, jak i fotela kierowcy. Natomiast te sportowe fotele mają zintegrowany zagłówek, jak tutaj widać, nie można go w żaden sposób regulować i to akurat nie jest super szczęśliwe rozwiązanie, jeżeli jesteście wysocy i jedziecie w bluzie z kapturem. I chyba że jedziecie tak, to jest w porządku. Wolałbym też mieć niżej trochę opuszczony fotel kierowcy. Tak dosłownie o jeszcze ze 2-3 cm. Nie chodzi o tą ilość miejsca, bo ona tutaj nawet przy tym szklanym dachu za 10 tysięcy złotych dodatkowe jest wystarczająca. W nic nie uderzam, w nic nie walę, wszędzie mam dosyć daleko, ale chodzi o takie poczucie sportowej jazdy, czyli żebym siedział jeszcze trochę niżej. O, tak, mniej więcej w ten sposób. Nad tymi systemami nie będziemy się rozwodzili, one są znane i z Q8, i z Audi A6, i z Audi A7, i z Audi A8. W związku z czym wiecie, jak działają. Ja bardzo lubię tę intuicyjność, a przede wszystkim bardzo lubię tę estetykę, która jest czarno-biała, bardzo mało kolorów, bardzo czytelna, nie rozprasza podczas jazdy. W standardzie jest już ten kokpit cyfrowy, Audi Cockpit Select Plus Sport Extra Super coś tam. I on tutaj ma Accurate View, sobie możecie ustawić takie o takie albo o takie i macie też takie ustawienie, że pokazuje czasy okrążeń na przykład albo statystykę okrążeń. A to gra w ogóle nie gra, to tak? A, przepraszam. Ale to już nie będzie nam potrzebne. <laughs> To, że tutaj widzicie te głośniczki, oznacza, że mamy system Ganga Banga Olufsena. I takie systemy są dwa oferowane. Jeden kosztuje niecałe 7000 zł i ma 19 głośników bodaj i wzmacniacz o mocy 730 W. Natomiast jest też taki za 36 tysięcy złotych i ma 23 głośniki i wzmacniacz o mocy, uwaga, prawie 2000 watów. I jeszcze o jedną rzecz pytaliście, jakość kamer, tych cofania do przodu i w ogóle. No to zobaczcie. Pomimo że auto z 2015 roku, no to wszystko tutaj możecie sobie zamówić, nawet taki widok 3D, gdzie sobie tym kręcicie. Pytaliście o jakość, to pójdę Wam gębę pokazać. No i co, dobra jakość? Nawet jest spryskiwacz, widzę. No dobra, jedźmy. Pierwsza zasadnicza uwaga, jak sobie sprawicie SQ7 i zamówicie do niego ceramikę. To bardzo uważajcie przy pierwszych hamowaniach na zimnych tarczach hamulcowych, bo <laughs> naprawdę ich efektywność to jest 10% tego, co potrafią. Niestety, Naciskacie pedał hamulca i kurna nic się nie dzieje, więc dusicie go głębiej, nic się nie dzieje, więc dusicie go jeszcze głębiej. To jest niestety efekt ceramiki i jego się nie pozbędziecie, dopiero jak się tarcza rozgrzeje, to faktycznie jej skuteczność jest duża. Ale musicie uważać nie tylko o tym zaraz na samym początku, jak wyjedziecie nierozgrzanym samochodem z podjazdu czy z garażu, musicie też uważać na autostradzie. Jak jedziecie na przykład długo, bez hamowania, to te tarcze się po prostu schłodzą, a jak się schłodzą, to znowu przy hamowaniu będą miały mizerną skuteczność. Auto jest już mild hybrydem, co oznacza, że w trybie efficiency wrzuca nie tylko luz, ale potrafi wyłączyć sobie w ogóle silnik spalinowy, więc lepiej z tego trybu nie korzystać, bo wtedy skrzynia biegów działa dokładnie tak samo jak w innych samochodach grupy Volkswagena, czyli czekacie 3 sekundy po naciśnięciu pedału gazu na to, żeby przyszła moc, przyszedł moment i żebyście odjechali. Lepiej od razu sobie wejść w tryb komfort, o tutaj, i cieszyć się tym, że ona nie wchodzi w tryb żeglowania, jedynie redukuje sobie bieg do najniższego możliwego w danej chwili i słuchać sobie tego bulgotu V8, bo cudowne w tym samochodzie jest też to, że jedziecie te 50 na godzinę i słyszycie, że tu nie pracuje diesel, że tu nie pracuje V6, że tu nie pracuje cokolwiek jakiegoś pluginowego, tylko że tam pracuje prawdziwe V8. Nawet jak delikatnie muskacie ten pedał gazu, to te dźwięki po prostu są cudowne, one pieszczą uszy, ten taki delikatny bulgocik, ten subtelny ból, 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 ból. Bardzo ładny. Skrzynia to oczywiście automat ośmiobiegowy Tiptronic, jak to Audi nazywa, i wtedy jak nie jedziecie w efficiency, to tak jak mówiłem, zmienia biegi tak jak zmieniać powinien. Zawieszenie sportowe adaptacyjne, tak to nazywa Audi, i jednocześnie pneumatyka już w serii, ta sportowa pneumatyka. Co to oznacza w praktyce? Ano tyle, że jak sobie zmieniacie tryby, o tutaj, to auto jednocześnie się albo podnosi, albo opuszcza. Teraz w tym momencie się opuszcza, a jak wejdę sobie w komfort, to będzie się, o, utrzymało w tej pozycji, to jest standardowa dla niego. Jak sobie wrzucę tryb off-roadowy, on jest, o tutaj, all-road to się nazywa, no to zacznie go podnosić do prawie maksymalnej wysokości. Zostawimy go sobie teraz w komforcie. Maksymalna różnica w wysokościach pomiędzy tymi skrajnymi ustawieniami to jest 9 cm, więc to naprawdę 9 cm to całkiem sporo. Do tego to zawieszenie połączono z seryjnym układem kół skrętnych w tym przypadku. To oznacza, że tylna oś też się skręca, zależnie od tego, jak skręcimy kierownicą. Do 60 na godzinę ona potrafi skręcić się o 5 stopni w stronę przeciwną do przednich kół, co poprawić ma manewrowalność i sprawdzimy to tutaj, proszę bardzo. Jestem na takiej wąskiej dosyć drodze. Chciałbym tutaj zawrócić sobie teraz. Proszę bardzo. Ciach i zobaczcie. Pyk.
O, i tu delikatnie, w tą stronę jakoś mniejszy promień, <laughs> większy promień skrętu miał, już zawadziliśmy krawężnik. Ale zobaczcie, za nami samochodem filmowym jest Audi Q4, czyli ze dwa rozmiary mniejsze i kurde nie było w stanie zrobić takiego kółeczka jak my. Natomiast powyżej tych 60 na godzinę te koła skrętne, ta tylna oś zaczyna skręcać trochę w tę samą stronę co przednie koła, co ma poprawić stabilność na zakrętach. Jest tu też oczywiście quattro, a jakże, czyli stały napęd na 4 koła i w standardowym położeniu 40% mocy i obrotu idzie na przód, natomiast na tył 60%. Maksymalnie z przodu może być 70%, wtedy z tyłu jest 30%, bo to wszystko działa płynnie, a z tyłu maksymalnie 85% i wtedy z przodu macie tylko 15%. Uwaga. O, i teraz ten bulgocik, tam od tych 2,5-3 tysięcy obrotów, to jest coś pięknego. Nie wiem, czy 1/3 pedału gazu miałem wciśniętą, a on po prostu pięknie od razu odjeżdża. Tego momentu te 770 newtów naprawdę wystarczą. Do tego wszystkiego, czyli do tej pneumatyki, systemu skrętnych kół, do tej skrzyni biegów możecie sobie dobrać jeszcze pakiet Advanced Dynamics. Co to oznacza, że dostajecie mechanizm różnicowy aktywny tylnej osi, czyli on rozdziela moment, tak zwany torque vectoring, rozdziela moment obrotowy i moc pomiędzy prawe i lewe tylne koło. Natomiast istotniejszym elementem tego pakietu, który kosztuje 28 tysięcy złotych, jest coś, co w Audi nazywa się EAWS. Wyobraźcie sobie, że z przodu, przy przedniej osi i przy tylnej osi nie ma jednego stabilizatora, tylko przy każdej z nich są po dwa półstabilizatory. Po połówce stabilizatora, o tak. Pomiędzy tymi połówkami stabilizatora jest silniczek elektryczny 48-woltowy. I on obraca tymi stabilizatorami. Jak jadę na wprost, to one są jakby jednym stabilizatorem, natomiast jak zaczynam skręcać, to te stabilizatory przekręcają się wokół siebie i maksymalnie do 180 stopni. To sprawia, że powstaje moment przeciwny momentowi skrętu karoserii.
Stosujący się między efektami elektrojądrowymi.
Też z tego nic nie rozumiem, naprawdę. Natomiast powodować to ma to, że samochód mniej przechyla się w zakrętach. Oczywiście przechyla się mniej w zakrętach za pieniądze, a konkretnie za 28 tysięcy złotych. Natomiast fajne jest to, że w komfortowym ustawieniu tutaj, jak jedziemy po tej fatalnej drodze, gdzie jest naprawdę, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No syf nie z tej ziemi. Stabilność nawet na takiej drodze jest naprawdę fenomenalna. Jak sobie włączymy tutaj Dynamic, on nam się obniży. Oczywiście, o jaki zajac piękny. Dużo zajęcy jest.
Na jakimś kamieniu jesz. Za dużo zajęcy!
A niesamowite jest to, że ten system elektromechanicznej regulacji przechyłu naprawdę działa. Może na takim rondzie tego nie do końca czuć, chociaż zobaczcie, kurna, i uwaga, i w drugą stronę.
Ale jak jedziecie po krętych drogach, no to większość SUV-ów ma już ochotę przez wysoki środek ciężkości podpierać się lusterkami na tych zakrętach. A tu wcale nie macie takiego odczucia. On się prowadzi bardziej jak kombi niż w stylu takiego typowego wysokiego SUV-a. I ta tylna oś przy tych wyższych prędkościach też czuć tak, jakby on chciał lekko zacieśnić zakręt. Oczywiście nie mówimy o sportowym hatchbacku, więc on nigdy nie będzie się tak prowadził. Natomiast jak na masę, jak na wielkość, jak na te 2 tony 300, to jest naprawdę świetnie. Zobaczcie, ciach. Kurde! Mokro, a tu nawet kontrola trakcji nie mrygnie, tak ma sprawne wszystkie te napędy. O, na takiej drodze, która już jest bardzo, bardzo...
Nie, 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 nie.
No zawieszenie wybiera to świetnie. Natomiast czuć mniejszą sztywność nadwozia. Raz, przez szklany dach, który jest i ciężki, jednak nie ma takiej sztywności jak konstrukcyjny dach. A dwa, no przez sam gabaryt samochodu. On jest i długi, i szeroki, i ciężki, więc nie jest to taka sztywność nadwozia jak na przykład w Audi RS6 czy S6. Niemniej wybiera świetnie nierówności. No dobra, pytanie było takie, czy pójdzie bokiem. To nie jest samochód do jazdy bokami. To wejdziemy sobie w Dynamic. Dynamic oczywiście powinien, zobaczcie, teraz go obniżam maksymalnie do minimalnego poziomu. Cyk, już teraz w zasadzie jest niski jak kombi. Stabilizacja toru jazdy wyłączona. Uwaga, ograniczona stabilność jazdy. No dobra, to zobaczymy, jak bardzo ograniczona. Czy da się go w ogóle w jakikolwiek sposób wprowadzić w boczek? Bo większość niestety Audi, szczególnie tych ze znaczkiem S i RS, jednak ma charakterystykę przednio-napędową i bardzo trudno jest je postawić bokiem. No oprócz R8 oczywiście, która ma RWD, a nawet w Quattro jest taka mocno. O! Pierdzielony! I zobacz, jak niesamowicie działa, słuchajcie. Jak niesamowicie działa ta kontrola przechyłu, ta elektromechaniczna, aktywna kontrola przechyłu. Wow! Jeszcze raz, aż mi trudno w to uwierzyć. Ale powiem Wam tak, zrobił to wyłącznie dlatego, że jest mokro. Na suchej nawierzchni będzie miał skubany tyle gripu, że będzie niemożliwe wykonanie czegoś takiego. Te cztery koła będą go po prostu tak napędzały, że w zakręcie każdym będzie tylko nabierał prędkości. No dobrze, to teraz wejdziemy sobie w tryb Comfort. Nie będziemy go sprawdzali w trybie Efficiency, tylko w trybie Comfort. Teraz go zresetujemy, bo wyszło 21, no ale były szaleństwa i to jakie. Oj, teraz sobie przyspieszymy, tak, poczekajcie na razie, niech oni sobie odjadą, jedźmy wolno, bo zobaczcie, jak on pięknie przyspiesza. I to nie brutalnie, właśnie najfajniejsze jest w to, że ten samochód ma moc, ale wcale nie chcecie jej wykorzystywać. Najpiękniej pracuje w takim zakresie, zobaczcie, teraz dodajemy gazu i w tym zakresie obrotów, patrzcie, jak on od 2000 ma już te 770 newtów. One przyrastają.
Set. Stabilizacja toru jazdy włączona. Od razu jak włączyłem tylko tempomat, to i włączył sobie stabilizację toru jazdy. I proszę bardzo. Na aktywnym tempomacie zresetujemy go jeszcze, pamięć tymczasowa. Świetne jest wyciszenie. Dzisiaj to jadę tylko 120, wczoraj byłem na niemieckiej autostradzie, jechałem znacznie, znacznie szybciej i przejechałem nim wczoraj 1000 km łącznie. I wierzcie mi, nawet przy 180, przy 200 możecie w ten sposób rozmawiać sobie z pasażerem, bo jest tutaj tak dobrze wyciszona nie tylko od silnika i od układu wydechowego, ale także tu od szumu. Jedyne co słychać i na przykład co słyszymy teraz, to jest opona na drodze. Oczywiście są wszystkie systemy wspomagania, on sobie sam skręca. Kierownica już jest podobno pojemnościowa, czyli włożenie tutaj butelki z wodą niczego nie zmienia. On czuje, że nie trzymacie rąk na kierownicy i wtedy będzie was po prostu alarmował, nie? No dobra, to się potwierdza z moimi obserwacjami. Tak jak mówiłem, przejechałem naprawdę tym samochodem wczoraj jednego dnia 1000 km w różnych warunkach, po różnych drogach i przy 120 to będzie spalanie, zależnie od pogody, od wiatru, między 9,5 a 10 litrów. Jak pojedziecie 140, to będzie to jakieś 12-12,5 litra. A jak pojedziecie na niemiecką autostradę, tam gdzie ja byłem wczoraj i jechałem sobie tak w przedziale 160, 180, ale płynnie, bez gwałtownych przyspieszeń, bez gwałtownych hamowań, tylko starałem się przewidywać sytuację na drodze, to było to 15 litrów, 15,9 litra. No to teraz tradycyjnie sprawdzian pod tytułem 0-100. Na suchym ponoć, w dobrych warunkach, robi 4,1 sekundy do setki. SUV segmentu E, wielki, siedmioosobowy, 800 litrów bagażnika, 2300 kg, a z nami i ze szklanym dachem pewnie 2,5 tony i 4,1 sekundy. Diesel robił w 4,8 sekundy, bardzo jestem ciekaw, jak pójdzie to jemu. Orzesz ty w mordę kopane, jak można na... Jak to można, powiedzcie mi, tak zrobić na mokrym? Jak? 4,4 sekundy. Ale pierwsze uderzenie jest niesamowite, nie? Ja wyłączam tą kontrolę trakcji w takim razie. Ale teraz mieliśmy, zobaczcie, w D, w Dynamic i już zrobił to w 5 sekund. Czyli jest różnica w Dynamicu, a w komforcie. O Jezu! No, niesamowite, jaka jest różnica tylko tutaj na tym przełożeniu S i Drive. On normalnie teraz to po prostu podnosi trochę przód, ten tył tam opada na tej pneumatyce. <laughs> No naprawdę wrażenia są fenomenalne. O, teraz naraz się nie udało. 4,5 sekundy było teraz. Pytania od Was. Pan Adam określił SQ7 jako samochód uniwersalny, czy Polift jest jeszcze lepszy? Nie wiem, czy chodzi o Adama Słodowego, czy Adama Mickiewicza, więc się nie ustosunkuję do tego pytania. Ile to kosztuje? 476 800 zł wyjściowo. Tutaj mamy speckę na ponad 700 tysięcy złotych, ale jest dopasiona. Tak jak mówiłem, moim zdaniem nie warto brać ceramiki, może paru jeszcze innych rzeczy. Na przykład nie wiem, czy zwykłe fotele nie byłyby nawet trochę lepsze niż te, chociaż pewnie wtedy nie będą mogły mieć wentylacji albo na przykład masażu. Tego lakieru bym nie wziął za 22 tysiące, wystarczy taki za 6900. Myślę, że w 6 stówkach jesteście w stanie się zmieścić z taką sensowną konfiguracją. Natomiast sam samochód, no sam samochód jest kurde, no mega. Mega uniwersalny przede wszystkim. Dostajecie SUV-a, który jest naprawdę ogromny w środku, gigantyczny, bo widzieliście to i w bagażniku i możecie przewieźć dwie dodatkowe osoby, czyli razem siedmioro. Czyli macie tylną kanapę, gdzie macie 3 isofiksy, macie wszędzie mnóstwo miejsca. Poza tym jest cholernie komfortowy, więc tak, jest to fantastyczne auto i powiem Wam, że tylko jeden samochód od niego jest lepszy. A w zasadzie był Audi SQ7 w dieslu. Ponieważ jego zaletą było to, że ten 85-litrowy zbiornik paliwa wystarczał Wam na 600-700 km. Tutaj, przy takiej jeździe, o jakiej mówimy, przejechanie jednego kilometra będzie Was kosztowało około 120-130 zł. A to oznacza, że taniej będzie jeździć Uberem. Nie zmienia to faktu, że jeżeli Was stać i naprawdę te wydatki na paliwo jesteście w stanie przełknąć i tankować go de facto co jakieś 500 kilometrów, to jest to po prostu przezajebisty SUV.